A dzień dobry wszystkim. Dzisiaj będzie bardzo krótki filmik i tak naprawdę na życzenie jednego z moich widzów, kolega Grzegorz, którego w sumie znam i osobiście, prosił, żeby nagrać, jak głośny jest ten trenażer Van Rysel Direct 100. Zaproponował, żeby pojechać na drugiej albo trzeciej koronce na kasecie od dołu, no i żeby utrzymać moc około 280-300 watów i aby utrzymać też około 90 obrotów na minutę. Więc teraz ten test właśnie przeprowadzę i zobaczymy, jak głośny jest ten trenażer. No tak, żeby powiedzmy było bardziej słychać trenażer niż pracę łańcucha i napędu. Zaczniemy sobie od takiego spokojnego kręcenia. I mamy w tym momencie na trzeciej koronce kasety od dołu. Kadencja około 55 i będziemy zwiększać. W momencie, jak powiem start, to będą akurat żądane wartości. Start. 480 watów. Uff. Zobaczymy. Może się uda <laughs> utrzymać te wartości, ale na drugiej koronce. Także jestem na drugiej koronce kasety od dołu i będziemy zwiększać prędkość. Jak powiem start, będą żądane wartości, czyli około 90 obrotów na minutę. Mocy będzie jednak znacznie więcej. Start! 560 watów.
Uff. No niestety trochę dla mnie to dużo. Jak widzicie, dla takiego zwykłego laika, amatora, Januszów kolarstwa, taki trenażer, który no tam powiedzmy symuluje do tych 600 watów, spokojnie wystarczy. Mam nadzieję, że test się udał i że wszystkim się podobał. Do następnych. Cześć!